Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak ona zaczyna o tobie myśleć w chwili, gdy ty przestajesz o niej myśleć? To prawie tak, jakby wszechświat przestawił włącznik. Przez tygodnie, może miesiące, to ty byłeś prześladowany, odtwarzając każdą chwilę, każde słowo, każdą ciszę. Myślałeś o niej w cichych godzinach nocy, zastanawiając się, czy kiedykolwiek za tobą tęskniła. A potem pewnego dnia po prostu przestajesz. Budzisz się i uświadamiasz sobie, że twój spokój jest ważniejszy niż jej uwaga. Przestajesz sprawdzać jej profil. Przestajesz analizować, co poszło nie tak. Przestajesz gonić za zamknięciem i dzieje się najdziwniejsza rzecz. Ona zaczyna cię znowu czuć. Może to pojawić się subtelnie. Przypadkowe polubienie, SMS późno w nocy. Albo może zacznie pojawiać się w jej myślach bez wyraźnego powodu. Ale za tym zbiegiem okoliczności kryje się psychologiczna prawda. Kiedy emocjonalnie się odłączasz, twoja energia się wycofuje i po raz pierwszy ona czuje pustkę, którą ty kiedyś czułeś. Czuje ciężar twojej ciszy, utratę twojej uwagi, brak tego cichego oddania, które kiedyś uważała za oczywiste. Stoicy nazwali to panowaniem nad wrażeniami, zdolnością do pozostania niewzruszonym przez to, co kiedyś miało nad tobą władzę. Marek Aureliusz napisał: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad zdarzeniami zewnętrznymi. Uświadom sobie to, a znajdziesz siłę. Ta siła jest tym, co ją teraz przyciąga. Nie dlatego, że chce, żebyś wrócił, ale dlatego, że czuje spokojną grawitację mężczyzny, który już nie potrzebuje jej walidacji. Twoja cisza stała się magnetyczna. Twoje odłączenie lustrem. Zaczyna odczuwać twoją nieobecność, nie jako pustą przestrzeń, ale jako obecność, która ją prześladuje w sposób, w jaki uwaga nigdy nie mogła. Nie jesteś już jej publicznością. Jesteś cichym echem, przed którym nie może uciec. Jeśli żyjesz stoicką siłą, samokontrolą i emocjonalnym mistrzostwem, polub to wideo, zasubskrybuj i skomentuj poniżej. Pozostaję niewzruszony. Teraz zacznijmy. Istnieje prawo w ludzkiej naturze, które niewielu rozumie. Prawo nieobecności. W momencie, gdy coś, co kiedyś mieliśmy, znika, nasz umysł zaczyna zawyżać jego wartość. To nie jest miłość, którą czujemy. To strata zmieszana z ego. Kiedy byłeś dostępny, kiedy wyciągałeś rękę, kiedy próbowałeś naprawić sprawy, ona tak naprawdę cię nie widziała. Ponieważ ludzkie pożądanie kwitnie na dystansie, a nie na obecności. Pragniemy tego, co wydaje się rzadkie i odrzucamy to, co wydaje się pewne.
Kiedy w końcu przestałeś wyciągać rękę, złamałeś schemat. Wyciągnąłeś stałą energię, która utrzymywała jej ego w komforcie. I nagle jej świat stracił równowagę. Może tego nie przyznać, ale to czuje. Cisza, która kiedyś raniła ciebie, teraz prześladuje ją. Ta sama obojętność, którą kiedyś okazywała, teraz pochodzi od ciebie. I to właśnie to odwrócenie energii przyciąga jej umysł z powrotem do ciebie. Seneka napisał kiedyś: być wszędzie to być nigdzie. Kiedy byłeś zawsze dostępny, nie mogła cię cenić, ponieważ twoja obecność była stała, przewidywalna. Ale kiedy zniknąłeś, twoja nieobecność zyskała na wadze. Stała się czymś, czego nie mogła zignorować. Zamieniłeś się z hałasu w ciszę, z obecności w tajemnicę. A tajemnica zawsze budzi ciekawość. Zaczyna się zastanawiać, co robisz, kim się stajesz, czy nadal o niej myślisz. I o ironio, im więcej się zastanawia, tym bardziej czuje się przyciągana do tego samego mężczyzny, którego kiedyś odepchnęła. To nie jest manipulacja. To równowaga. Kiedy przestajesz krążyć wokół niej, wszechświat przywraca równowagę. To, co ją naprawdę przyciąga, to już nie jest twoja uwaga. To twoje opanowanie, twój brak reakcji, twój spokój, ponieważ umysł nie może oprzeć się temu, czego nie może kontrolować. I w tej ciszy, tym stoickim, niewzruszonym spokoju, zaczyna czuć twoją energię w sposób, w jaki nigdy nie czuła, gdy goniłeś. Kiedy się odłączasz, trzymasz lustro. Nie może od niego oderwać wzroku, ponieważ nagle jest zmuszona zmierzyć się z tym, od czego sama uciekła. Twoja cisza staje się odzwierciedleniem jej wyborów. Twój spokojny dystans przypomina jej o pokoju, który kiedyś zakłóciła. Zaczyna wyczuwać, co straciła. Nie tylko ciebie, ale wersję siebie, która istniała, gdy była z tobą. Stoicy uczyli, że każda reakcja jest lustrem. Kiedy odmawiasz zaangażowania, kiedy nie reagujesz już bólem lub dumą, zmuszasz innych, by konfrontowali się z własnym odbiciem w twojej ciszy. Widzi, że już nie szukasz walidacji. Już nie musisz się tłumaczyć. A ta cicha siła ją niepokoi, ponieważ głęboko w środku pamięta, jak to było być pożądaną przez mężczyznę, którego miłość była stała, lojalna, ugruntowana. Ale teraz ta sama miłość obróciła się do wewnątrz, stając się szacunkiem do samego siebie. Nie chodzi o to, że nagle zdaje sobie sprawę, że to ty jesteś tym jedynym. Chodzi o to, że uświadamia sobie, że nie ma już władzy nad twoimi emocjami. A ta realizacja rani ego. Zaczyna się zastanawiać, czy w ogóle miałam dla niego znaczenie? Czy naprawdę poszedł dalej? Ale to nie są pytania o miłość. To pytania o kontrolę.
Marek Aureliusz powiedział: zajrzyj do wnętrza. Wewnątrz jest źródło dobra i będzie ono tryskać, jeśli tylko będziesz kopał. Ty to zrobiłeś. Zwróciłeś się do wewnątrz. Podczas gdy ona szuka walidacji na zewnątrz, ty poszedłeś do wewnątrz po spokój. Dlatego czuję twoją nieobecność tak głęboko, ponieważ przestałeś odzwierciedlać jej chaos, a zacząłeś odzwierciedlać spokój. A teraz, gdy na ciebie patrzy, nawet z daleka, jest skonfrontowana z mężczyzną, który przekroczył potrzebę jej obecności. Twoja cisza stała się lekcją, której nie mogła sama sobie udzielić. Władza nie zawsze zmienia się poprzez konflikt. Czasami przesuwa się w ciszy. W momencie, gdy przestałeś reagować, przestałeś karmić emocjonalną pętlę, która utrzymywała ją pod kontrolą. Widzisz, związki, nawet te zerwane, są utrzymywane przez wymiany energetyczne. Jeden daje, drugi bierze. Jeden goni, drugi się wycofuje. Ale kiedy goniący odchodzi, cały system się załamuje. Na początku ona tego nie zauważa. Myśli, że wygrała. Mówi sobie, jemu zależało bardziej. Ale powoli rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Zaczyna czuć coś dziwnego. Brak uwagi, która kiedyś ją podsycała, dopaminowe strzały z twoich wiadomości, upewnienie o byciu pożądaną, cichy komfort wiedzy, że nadal ci zależało. To wszystko znika i nagle równanie emocjonalne się odwraca. Teraz to ona odtwarza momenty. To ona zastanawia się, czy kiedykolwiek o niej myślisz. Ta, która skanuje twoje media społecznościowe, nadmiernie analizuje twoją ciszę, interpretuje twój spokój jako tajemnicę. Ta sama niepewność, która kiedyś pochłaniała ciebie, teraz mieszka w niej. To jest stoicki paradoks. Opanowując siebie, wpływasz na innych bez próbowania. Epiktet powiedział: żaden człowiek nie jest wolny, kto nie jest panem samego siebie. Udowodniłeś tę prawdę. Twój spokojny dystans czyni cię nieprzewidywalnym, a nic nie niepokoi ludzkiego ego bardziej niż nieprzewidywalność. Kiedyś wiedziała, jak cię sprowokować do reakcji. Teraz nie może. Kiedyś czytała twoje emocje jak otwartą książkę. Teraz strony są puste. I w tej ciszy władza po cichu się przesuwa, ponieważ ty już jej nie szukasz. Stałeś się mężczyzną, którego ona szuka, by zrozumieć. Twój spokój staje się rzeczą, której nie może naśladować. Twoja cisza staje się tajemnicą, którą próbuje rozszyfrować. A twoja samokontrola staje się tym, co nakazuje szacunek na długo po tym, jak odszedłeś. Nawet gdy cię nie ma, twoja energia pozostaje nie jako hałas, ale jako echo. Stoicy wierzyli, że wszystko pozostawia wrażenie, jak ślady stóp na piasku umysłu.
Kiedy dawałeś jej swoją uwagę, swoje słowa, swoją troskę, odcisnęły coś rzeczywistego. Ale kiedy się wycofałeś, echo tej energii nie zniknęło. Zaczęło wibrować w ciszy. Zaczyna to czuć w cichych momentach, gdy słyszy piosenkę, która jej o tobie przypomina, lub przechodzi obok miejsca, w którym kiedyś rozbrzmiewał twój śmiech. To nie jest miłość, którą czuje. To wspomnienie zderzające się z nieobecnością. To jest efekt echa. Kiedy twój spokojny dystans odbija się echem w jej świecie na długo po tym, jak odszedłeś. Widzisz, emocje są zaraźliwe, ale spokój też. Kiedy stajesz się nieruchomy, ona to czuje. Kiedy przestajesz gonić, ona to wyczuwa. A kiedy już jej nie potrzebujesz, by dokończyła twoją historię, ona zaczyna się zastanawiać, czy może jest tylko rozdziałem w twojej. Sama ta myśl zapala refleksję. Nie dlatego, że żałuje, że cię straciła, ale dlatego, że w końcu widzi, czego nie mogła, gdy byłeś blisko. Mężczyznę, który mógł być wszystkim, a jednak wybrał ciszę. Seneka powiedział: kto jest odważny, jest wolny. Twoja odwaga nie polegała na konfrontacji, polegała na powściągliwości. Wybrałeś spokój ponad dumę, godność ponad reakcję. A teraz twoja nieobecność mówi głośniej niż jakakolwiek kłótnia kiedykolwiek mogła. To jest echo. Ciche przypomnienie, że najspokojniejszy człowiek w pomieszczeniu zawsze zostawia najgłębszy ślad. Może nie wyciągnie ręki, może nie powie słowa, ale nie myl się. Twoja nieruchomość ma wagę, a będzie odbijać się echem w jej myślach na długo po tym, jak jej nowe rozproszenia znikną. Nadchodzi moment, w którym ona zaczyna porównywać. Nie na głos, nawet nieświadomie, ale po cichu w momentach, gdy nikt nie patrzy. Patrzy na mężczyznę obok niej i coś jest nie tak. Może jest śmieszniejszy, głośniejszy, bardziej ekspresyjny, ale czegoś brakuje. Tego niewzruszonego spokoju, który kiedyś czuła wokół ciebie. Tej ugruntowanej męskiej nieruchomość, która nie musiała imponować. Nie potrzebowała walidacji, nie potrzebowała hałasu. Ty byłeś stały. I nie rozumiała, jak rzadkie to było aż do teraz. Zaczyna zauważać różnice w małych rzeczach. Sposób, w jaki kiedyś słuchałeś, zamiast reagować. Sposób, w jaki twoja obecność wydawała się spokojem, a nie presją. Sposób, w jaki twoja cisza niosła znaczenie, podczas gdy słowa innych po prostu wypełniały przestrzeń. Wtedy uświadamia sobie, że nie porównuje dwóch mężczyzn, porównuje energię. Jedna oferuje chaos, druga oferowała kontrolę. Jeden pragnie uwagi, drugi rozkazywał nią bez próbowania. To jest paradoks wzrostu emocjonalnego. Odeszła, by znaleźć coś nowego. Ale im głębiej sięga, tym wyraźniej widzi, co już miała.
Nie chodzi o tęsknotę za tobą. Chodzi o rozpoznanie, co reprezentowała twoja obecność. Siłę, powściągliwość, dyscyplinę, głębię. Marek Aureliusz powiedział: dusza jest farbowana kolorem swoich myśli. Ty zabarwiłeś swoją spokojem, podczas gdy ona otoczyła się rozproszeniem i w końcu ten kontrast staje się zbyt głośny, by go zignorować. Twoje imię może nigdy nie opuścić jej ust, ale czuje twój cień w każdej płytkiej interakcji. Czuje brak twojego spokoju, gdy powraca chaos. I to jest to niewypowiedziane porównanie, kiedy uświadamia sobie, że mężczyzna, którego zostawiła, stał się spokojem, którego nie może znaleźć w nikim innym. Na początku próbuje to zignorować. Myśli, wspomnienia, subtelny impuls, by sprawdzić, czy nadal jesteś taki sam. Ale ciekawość jest potężną siłą, zwłaszcza gdy jest zmieszana z żalem i niepewnością. Pewnego dnia to tylko przelotna myśl. Potem staje się szukaniem. Potem staje się obsesją. Zaczyna się zastanawiać, dokąd poszedłeś. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Ponieważ mężczyzna, który kiedyś wylewał się na nią emocjami, jest teraz tajemnicą. Ewoluowałeś. Zwróciłeś się do wewnątrz, przekierowałeś całą tę emocjonalną energię na samokontrolę, cel, spokój. Ona wyczuwa tę zmianę nawet z daleka. Mężczyzna, który kiedyś reagował emocjami, teraz porusza się z dyscypliną. Mężczyzna, który kiedyś szukał walidacji, teraz promieniuje cichą pewnością siebie. A ciekawość zawsze powraca do źródła swoich pytań bez odpowiedzi. Może przewijać twoją stronę tylko po to, by poczuć coś znajomego. Może mimochodem wspomnieć o tobie znajomemu, udając, że to nic takiego. Ale prawda jest taka, że próbuje zrozumieć, co się zmieniło. Dlaczego twoja cisza wydaje się teraz cięższa? Dlaczego twoja nieobecność wydaje się bardziej realna niż twoja obecność kiedyś? To dlatego, że odłączyłeś się ze znaczeniem. Nie po prostu zamilkłeś. Przekroczyłeś całą dynamikę. Epiktet powiedział: bogactwo nie polega na posiadaniu wielkich dóbr, ale na posiadaniu niewielu pragnień. Osiągnąłeś to miejsce. Już jej nie pragniesz. I to właśnie przyciąga jej ciekawość najbardziej. Nie może zrozumieć, jak ten sam mężczyzna, któremu kiedyś tak bardzo zależało, może teraz chodzić z taką obojętnością. Ale to jest sekret stoickiej transformacji. Kiedy przestajesz potrzebować bycia rozumianym, stajesz się niezapomniany. A teraz ona zastanawia się. Nie, czy za nią tęsknisz, ale jak stałeś się tak wolny.
Ciekawość w końcu przeradza się w działanie. Może wysyła subtelny SMS, coś, co wydaje się nieszkodliwe. Cześć, co u ciebie? Albo reaguje na twoją relację, zostawia komentarz lub znajduje jakiś pretekst, by się ponownie połączyć. Nie chodzi o odnowienie miłości. Chodzi o testowanie twojej nieruchomości. Chcę wiedzieć, czy mężczyzna, który kiedyś gonił, nadal przybiegnie, czy twój spokój jest prawdziwy, czy tylko przedstawieniem. To jest test, przed którym staje każdy stoik. Test obojętności. Nie zimna, nie goryczy, ale prawdziwej emocjonalnej neutralności. Ponieważ kiedy opanowałeś siebie, nic, co ona zrobi, nie może cię już wytrącić z równowagi. Przestałeś oczekiwać zamknięcia, przeprosin czy uznania. Już to wszystko dałeś sobie sam, puszczając. Więc kiedy wyciąga rękę, twoja cisza lub spokojna reakcja ma większą wagę niż jakiekolwiek emocjonalne wyznanie. Nie karzesz, nie ignorujesz ze złośliwości. Po prostu pozostajesz niewzruszony. Reagujesz siłą mężczyzny, który nie ma nic do udowodnienia. I to ją najbardziej dezorientuje. Seneka powiedział kiedyś: żaden człowiek nie jest bardziej nieszczęśliwy niż ten, który nigdy nie stawia czoła przeciwnościom, bo nie wolno mu się sprawdzić. To jest twój moment, by się sprawdzić. Nie przed nią, ale przed własną dyscypliną. Już nie próbujesz jej odzyskać. Udowadniasz, że twój spokój jest niewzruszony, że jej obecność lub nieobecność już nie dyktuje twojego stanu umysłu. Kiedy możesz spojrzeć na osobę, która kiedyś cię złamała i czuć tylko opanowanie, przeszedłeś do wyższej formy siły. Ponieważ obojętność to nie brak emocji, to mistrzostwo nad nimi. A gdy zdasz ten test, przeszłość na zawsze traci nad tobą władzę. Coś się w tobie zmienia po burzy. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że całe to doświadczenie nie dotyczyło jej. Dotyczyło ciebie, twojej ewolucji, stania się mężczyzną, który nie kruszy się, gdy ktoś odchodzi. Ponieważ kiedy tracisz to, co myślałeś, że potrzebujesz, zyskujesz to, czego zawsze ci brakowało – wewnętrzną stabilność. Zaczynasz zauważać, jak spokojne są teraz twoje poranki, jak pokojowa stała się twoja cisza. Ile mocy tkwi w samym braku reakcji. Zaczynasz poruszać się inaczej, wolniej, bardziej celowo, ugruntowany. Stałeś się ucieleśnieniem tego, co Marek Aureliusz nazwał umysłem niezmąconym. A ironia polega na tym, że ta transformacja, ten spokój jest dokładnie tym, co ona teraz uważa za tak magnetyczne.
Kiedyś znała cię jako mężczyznę, któremu zależało za bardzo. Teraz widzi cię jako mężczyznę, którego nie da się poruszyć. Stałeś się lustrem wszystkiego, czym potajemnie pragnie się stać. Opanowana, zdyscyplinowana, odłączona od chaosu. I chociaż może tego nigdy nie powie, czuje to, ponieważ spokój jest onieśmielający dla tych, którzy nadal są rządzeni emocjami. Ale ta transformacja nie dotyczy zemsty ani walidacji. Nie chodzi o to, by zmusić ją do tęsknoty za tobą. Chodzi o to, by stać się nietykalnym, nie zimnym, ale wyśrodkowanym. Stoicyzm nie uczy, by przestać czuć. Uczy, by czuć wszystko, a mimo to pozostać nieruchomym. Nauczyłeś się, że siła nie polega na kontrolowaniu innych. Polega na kontrolowaniu siebie. A teraz twoja obecność ma wagę. Ludzie zauważają spokój w twoim głosie, nieruchomość w twoich oczach, pewność siebie w twojej powściągliwości. Przestałeś gonić za wynikami i zacząłeś opanowywać swój wewnętrzny świat. Wtedy przestajesz być wspomnieniem, a zaczynasz być lekcją. W końcu nigdy nie chodziło o to, by myślała o tobie. Chodziło o zapamiętanie, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy. Stoicy uczyli, że spokój nie jest czymś, za czym gonisz. Jest czymś, co tworzysz w sobie. A teraz to rozumiesz. Nauczyłeś się, że prawdziwa siła jest cicha. Nie błaga, nie tłumaczy, nie odgrywa przedstawień, po prostu jest. Może nadal myśli o tobie, gdy widzi twój spokój, gdy wyczuwa twoją nieobecność, gdy uświadamia sobie, że twoja cisza nigdy nie była słabością, ale mądrością. Ale to już nie jest twoim zmartwieniem. Wyrosłeś z potrzeby bycia rozumianym przez kogoś, kto nie mógł ci dorównać. Nauczyłeś się chodzić sam, nie z samotności, ale z szacunku do samego siebie. Marek Aureliusz napisał: wartość człowieka mierzy się tym, co potrafi puścić. Puściłeś potrzebę jej walidacji. Puściłeś wynik. I czyniąc to, odzyskałeś swoją moc. To jest paradoks dystansu. Im mniej potrzebujesz, tym więcej przyciągasz. Nie dlatego, że gonisz, ale dlatego, że stałeś się kompletny w sobie. Więc gdy teraz o tobie myśli, pozwól jej. Niech poczuje echo twojego spokoju. Niech pamięta mężczyznę, który opanował siebie, zamiast próbować naprawić to, co było zepsute. Nie potrzebujesz jej uznania. Masz już coś o wiele większego. Swoją godność, swoją dyscyplinę, swoją wolność. Jeśli żyjesz stoicką siłą, emocjonalną kontrolą i niezachwianym szacunkiem do samego siebie, to już jesteś jednym z nas. Polub to wideo, zasubskrybuj i skomentuj poniżej. Pozostaję niewzruszony. Dołącz do ruchu. Zostań stoickim żołnierzem. I pamiętaj, może znowu o tobie myśli, ale ty już poszedłeś dalej.